Hej, hej, witam was dzisiaj bardzo serdecznie, Zapamięt Grek, witam was w kolejnym odcinku z gry Roblox. I znowu Stepford County Railway w wersji 1.3.5. Ostatnio został dodany, znaczy wersja 1.3 posiada pociągi nowej generacji, które na początku zostały zaprezentowane na filmiku u głównego dewelopera, czyli 158 159. Później został dodany 508. No i od paru dni, kilka dni temu został dodany klas 185 dla Airlink wersji długiej i krótkiej i oraz Connect od wczoraj już jest 165, no, zastąpiony od papierowej wersji. Teraz, to co się zmieniło? W wersji 1.2, bo nie było na moim kanale tej wersji, były poprawki oraz zmieniona fizyka kółek w pociągach, które one się już nie skręcają i pociągi się łatwiej trochę wykolejały, ale chyba zostało to naprawione. Teraz mamy Stepford, mamy trasę do Whitefield i do Stepford UFC, Stepford United, tak? Jest po drodze w sumie, więc pojedziemy tym pociągiem i ruszajmy. Aha, czerwone, super. Dziękuję. Dobra, zatrzymuj się. I ruszajmy. No i teraz właśnie tak ruszałem się do Wildfield, to wam pokażę wszystko, co się zmieniło. FPS mam 45 klatek na sekundę, więc jest ok. O, muszę zwolnić. No i oto klas 158 w wersji trzywagonowej. Stój! Da. La Maja. Sparałem w ustawieniach mikrofonu i chyba mi się udało dostosować ten mikrofon. Bo zawsze mnie tak denerwuje, że nie idzie wytrzymać. Podoba mi się strasznie ta kabina.
Ktoś chyba odjeżdża, a nie.
This train is now approaching Stepford Central. This train terminates here. All change please.
No, tam coś stoi chyba na peronie.
Terminates here.
This train.
09 46 Connect service to Leyton
Ja się boję, co właśnie ten Class 700.
Stepford East,
Jaki będzie wydajny.
Park, Woking, Hartford, Benton, Benton Bridge, Hampton Hargate, Water New Grange,
No. O, mam high ranka.
This is
and
Oj, nie pokazałem wam.
Stepford Central.
Stepford Road.
Tak, jak drzwi się otwierają i mamy światełko, więc bardzo realne.
This train terminates here. All change please.
Platform 4, 09 47, Stepford Connect service to
Whitefield. Konrad.
Stepford East, High Street, Whitefield Lido, Stepford UFC, Millhead Lane, Grosvenor Lane, and Whitefield.
Pokazywałem właśnie na tym, musimy się załadować.
This train has
Tak właśnie wygląda mapa SCR w wersji 1.2. Był 1.2, ale mapa jest w 1.2 zrobiona. Bo 1.3 nic nie dochodzą pociągi. Mamy Stepford Victoria, znaczy tu mamy wszystko normalnie, mamy Stepford Victoria do Whitefield i mamy Stepford Central do Whitefield, więc to jest UFC, trzy stacje dalej to jest tylko bardzo fajnie, przyjemnie. Teraz odjeżdżamy. Tam już
Platform 6,
Platform 6 przyjeżdża. No, przyjeżdża ten. Koniec już został zastąpiony, ale oj, już się jeszcze telepią, widzę, ale okej. Trzeba uważać. Teraz tam pan, o. Jest animacja drzwi i światełko gaśnie po prostu.
Jedź.
This is a Connect train to Whitefield. The next station is Stepford East.
Ogólnie za 2 tygodnie mam koniec matury. Więc za 2 tygodnie będą normalne odcinki wszystkich gier, które są aktualnie nagrywane. Oprócz jednej. Oj, żółte. Właśnie, oprócz jednej. Plus Minecraft 1.14. Mam nadzieję, że do tego czasu wyjdą Optifine i tak dalej. Byłoby fajnie.
This train is now approaching Stepford East. This is Stepford East.
Dobrze, muszę pamiętać właśnie. To wam pokażę na następnej stacji. Ruszamy. Będziemy teraz skręcać. Więc ja się nie rozpędzam tak szybko.
This is a Connect train to Whitefield. The next station is High Street.
This train is now approaching High Street.
No mamy High Street właśnie. Whitefield.
Whitefield Lido, Stepford UFC, Woodwood Lane, Horton Ring, and This train has three coaches.
This is High Street.
Przy kombinacji Shift G usuwamy no.
This is a connect train to Whitefield. The next station is Whitefield Lido.
Whitefield Lido.
This train is now approaching Whitefield Lido.
No bo to jest obok.
Connect service to Whitefield. Calling at Stepford UFC, Woodwood Lane, Horton Ring, and Whitefield. This train has three coaches.
This is Whitefield Lido.
No, następna stacja Stepford UFC.
This is a connect train to Whitefield.
The next station is.
The next station is Stepford UFC. This train is now approaching Stepford UFC.
Whitefield. Calling at Woodwood Lane, Horton Ring, and Whitefield. This train has three coaches.
Mamy Whitefield.
This is Stepford UFC.
Stepford. Zamykamy tutaj drzwi, halo. Gdzie był przycisk na drzwi? Halo, gdzie to był?
Woodhead Lane. Tu są zajezdnie po obu stronach.
This is a Connect train to Whitefield. The next station is Woodhead Lane.
No i dojeżdżamy do Woodhead Lane.
Train is now approaching Woodhead Lane.
Stepford Connect service to Whitefield. Calling at Horton Rake and Whitefield. This train has three coaches.
This is Woodhead Lane.
A tutaj nie ma pojedynczych. Tu jest inaczej zrobione, brawo. A Airlink ma tylko pojedyncze, bo first class ma. Houghton Lake.
This is a Connect train to Whitefield. The next station is Horton Rake.
Houghton Lake właśnie. Źle powiedziałem.
This train is now approaching Horton Rake.
9:55 Stepford Connect service to Whitefield. Calling at Whitefield only. This train has three coaches.
This is Horton Rake.
Podobają mi się ta animacja drzwi. Jest bardzo fajnie. Bardzo fajnie sobie pomyśleli coś takiego i bardzo ryzykują z drugiej strony. Może to lagować, ale... No i ostatnia stacja Whitefield.
This is a Connect train to Whitefield. The next station is Whitefield.
This train is now approaching Whitefield. This train terminates here. All change please.
Stepford Station.
Tak jest zrobiona stacja Whitefield.
This is Whitefield.
I wysiadamy.
This train terminates here. All change please.
Mam już dużo punktów. Dobra, dziękuję na dzisiaj. Więc co, to by było na tyle w tym odcinku. Dziękuję bardzo za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. No i co, do zobaczenia. Może się coś pojawi w tych następnych 2 tygodniach, albo i nic. Więc dziękuję za oglądanie, no i pa pa.